DJI Osmo Action 3 i GoPro Hero 11 Black. Dzisiaj sobie porównamy te dwie kamery. Będzie, jak widzicie, chyba dość wakacyjnie, natomiast no, obiecuję, że na drona też to oczywiście włożę. Ja się nazywam Krzysiek Piekło, no i udowadniam, że FPV może być dla każdego, natomiast dzisiaj na pewno zainteresuje ten odcinek też innych słuchaczy. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co widać no, zupełnie z zewnątrz. GoPro Hero 11 Black jest no, na oko większe i cięższe od Action 3. Pewną wielką różnicą jest to, że GoPro Hero ma tutaj te wysuwane dwie nóżki, a DJI z kolei wymyśliło taki patent, że jest coś takiego i to się tutaj, właśnie tylko w jedną stronę to pasuje, na magnesach wczepia i te nóżki są w ten sposób. No niby plus, natomiast fajnie, bo faktycznie jest to wygodne, jak ma się to gdzieś wczepione i chce się to szybko wyczepić. Natomiast no, mimo wszystko można to zgubić, trzeba to gdzieś mieć, pilnować. No i te nóżki tutaj są strasznie długie. Mi to, szczerze powiedziawszy, przeszkadza, na dronie mi to przeszkadza, w niektórych akcesoriach ta kamera bardzo mocno odstaje. To, co jeszcze wymyśliło sobie tutaj DJI, to jest dali do tego taką dodatkową obudowę, dzięki której jak sobie to wszystko tutaj szczepimy razem. O, moment, właśnie, jak to się w ogóle robi. Tak się to robi. Jak szczepimy to razem, to niby ma być to jakaś osłona jeszcze dodatkowa tej kamery, natomiast nie ochrania niestety obiektywu. I możemy sobie tą nóżkę wczepić w ten sposób i nagrywać tak, co ma nam zrekompensować no pewnie matrycę 8.7 w GoPro, która pozwala na wycinanie w pionie. Nie można nie wspomnieć oczywiście też o przednim wyświetlaczu, który w Action 3 jest dotykowy, no a w GoPro jest taki sam w zasadzie, natomiast niestety dotykowy on po prostu nie jest. To, co robi na pewno pierwsze ogromne wrażenie, to jest to, jak Action 3 reaguje na dotyk. To jest po prostu niesamowite, albo w zasadzie to działa po prostu tak, jak powinno działać, bo w GoPro <clears throat> no niestety 11 jest poprawiona, ale z jakiegoś dziwnego powodu ciągle nie jest to tak responsywne, jak ja bym przynajmniej tego oczekiwał. Żeby tutaj nie Zostawić, <laughs> nie mówić, że Action jest pod każdym względem lepsze, to z takich pierwszych wrażeń z wakacji, no to od razu robi wrażenie ilość opcji i ustawień w GoPro, która jest. No i teraz pytanie, czy to jest dobrze dla kogoś, kto nagrywa zdjęcia z wakacji? Nie wiem, a jeśli chodzi o profesjonalne zastosowania, no to o tym powiem później, natomiast to, co jest w Action 3, na pewno wystarczy osobie, która po prostu chce nagrać film z wakacji. Ta całkowita ciemność za mną to jest morze, Adriatyk konkretnie. Wybieram się w tym momencie z Włoch. Nie mówiłem, że jestem we Włoszech, ale chyba widzieliście krzywą wieżę w Pizie do Albanii, na drugą stronę tego morza. A tymczasem miałem chwilkę, żeby sobie obejrzeć ten materiał, który został nagrany. Wnioski są takie, na pewno Action 3 daje radę i tutaj bez dwóch zdań do nagrywania filmu z wakacji całkowicie to wystarczy i na pierwszy rzut oka nie widać większej różnicy. Jak zaczniemy wchodzić w szczegóły, to właśnie szczegółów troszkę w Action 3 brakuje, których w GoPro jest całkiem sporo, zwłaszcza w ciemnych jakichś obszarach. W ogóle Action 3 i w ogóle kamery od DJI, mam wrażenie, mają taki problem, że nie doświetlają ciemnych obszarów i tam całkowicie giną szczegóły. Natomiast to, co Action 3 robi bardzo dobrze, to jest stabilizuje ten obraz i według mnie, przynajmniej w takim na razie podstawowym użytkowaniu z filmu z wakacji, nie odstaje od GoPro praktycznie w ogóle. I to jest bardzo ważne, bo inaczej moglibyśmy to nagrywać byle jakim telefonem sobie takie zdjęcia z wakacji, prawdopodobnie obraz był podobnej jakości. A ta stabilizacja w kamerach sportowych jest znacznie lepsza niż w większości przynajmniej telefonów. I do tego jeszcze możliwość zablokowania horyzontu w Action 3 tylko na 45 stopni, czyli mogę kamerę, żeby nie zablokowany horyzont, tylko 45 stopni, w GoPro mogę kręcić ten w kółko, no ale po co to kręcić w kółko, nie wiem. Zablokowanie horyzontu w każdym razie daje nam to przy takich zdjęciach z wakacji, że mamy wrażenie, jakbyśmy nagrywali film z gimbala, czyli z horyzont zawsze, nieważne gdzieś tam się przechylimy, to horyzont zawsze będzie zablokowany i to dużo lepiej, dużo fajniej, dużo bardziej kinowo wygląda. Więc te wszystkie feature'y są i według mnie no ta jakość wideo, mówię, troszeczkę odstaje, natomiast na pierwszy rzut oka nie widać tej różnicy, nie rzuca się to na pewno w oczy i na pewno jest po prostu bardzo dobrze. Ja, korzystając z okazji, że jestem na statku, nagram jeszcze kilka ujęć w słabym oświetleniu i omówimy to pewnie dopiero po drugiej stronie Adriatyku.
No jak widać na nagraniach, obie kamery w słabych warunkach oświetleniowych sobie nie poradziły zbyt dobrze i widać takie charakterystyczne poruszenia materiału. To wynika z tego, że rozwiązanie w stabilizacji zastosowane w obu kamerach nie radzi sobie w słabym oświetleniu i można temu zaradzić, skracając czas migawki. Kolejny materiał, który widzicie, ma właśnie skrócony czas migawki, natomiast no, siłą rzeczy jest ciemniejszy. Ja tam zblokowałem ISO do maksymalnie 1600. Z niewiadomych przyczyn jest tak, że Action 3 ma ten obraz znacznie ciemniejszy, jest tam też znacznie więcej szumów. Jest to dziwne, no bo ISO powinno zachowywać jakiś standard, więc nie powinno być takiego efektu. Natomiast taki efekt niestety tutaj jest. Ja natomiast jestem już w Albanii i przyznam szczerze, że nie miałem wcześniej czasu nagrać tego materiału, już opalenizny mi trochę przybyło, no ale takimi prawami rządzą się wakacje z małymi dziećmi niestety, więc oficjalnie przechodzimy do części profesjonalnej i będę sobie tutaj latał dronem. Natomiast osoby, które no nie są profesjonalistami, i tak <laughs> zachęcam do obejrzenia tego, bo myślę, że będzie tutaj dużo bardziej takich szczegółowych informacji, które mogą Was zainteresować. Obie kamery pozwalają zamontować filtry ND poprzez odkręcanie tych obiektywów i tutaj warto zaznaczyć, że oprócz tego, że można je odkręcić, to są też wersje w formie nakładek, takich zakładanych na ten obiektyw. Ja wolę przykręcany, natomiast nie mówię, że to jest lepsze wcale rozwiązanie. Dla mnie to się pewniej po prostu trzyma. Jest to integralna część kamery. Od Was zależy, które rozwiązanie wybierzecie, natomiast zaznaczam, żebyście na to zwrócili uwagę przy zakupie. Nagranie, które widzicie, nie jest nagrywane z filtrami, ponieważ mam filtry tylko do GoPro i nie chciałem tutaj GoPro faworyzować. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że w Action 3 mamy bardzo wąski kadr. W Action 3 jest włączony Rocksteady Plus, natomiast w GoPro jest wyłączona stabilizacja i stabilizacja jest zrobiona w postprodukcji.
Z tego wynika taka różnica w szerokości kadrów. W postprodukcji da się zrobić to po prostu dużo szerzej. Natomiast w Action 3 niestety nie da się w żaden sposób zrobić stabilizacji w postprodukcji, ponieważ no, z niewiadomych przyczyn Action 3 nie zapisuje danych z żyroskopu do plików. Polega to na tym, że dokładnie taka sama stabilizacja, jaką używamy w GoPro, która jest wbudowana w GoPro, można dokładnie to samo, co robi GoPro jakby w locie, można zrobić po prostu na komputerze w postprodukcji, jeśli mamy zapisane dane z kamery, z żyroskopu. GoPro to zapisuje do pliku i pozwala to wystabilizować na przykład w darmowym GyroFlow, natomiast nie pozwala tego zrobić zupełnie Action 3. Jeśli chodzi o ustawienia, no to na pewno brakuje mi w Action 3 na przykład white balance'u native i muszę ustawić white balance siłą rzeczy jakiś konkretny, no albo auto ewentualnie, to był ustawiony konkretny, oczywiście zablokowany white balance, natomiast nie mogę ustawić native. Native to jest taki white balance w GoPro, który zapisuje white balance taki, jak idzie bezpośrednio z matrycy, bez przetwarzania tego dodatkowo przez GoPro, czyli daje większe możliwości do obróbki później w postprodukcji znowu. To, czego też brakuje na pewno, to jest możliwość ustawienia sharpness. Action 3 nagrywa sharpness no, stały. Nie wiem, na jakim to jest poziomie, wydaje się na takim mniej więcej medium, natomiast w GoPro można ten sharpness zmieniać. No i znowu, jeśli chcemy obrabiać, no to ustawienie sharpness low daje nam możliwość później ustawienia tego sharpness na takim poziomie, na jakim byśmy chcieli. Obie kamery oczywiście pozwalają zapisywać w trybie takim, nazwijmy to flat, tak? Pi razy drzwi. W GoPro to się nazywa flat, w Action 3 nazywa się to D-Cinelike. No i obie kamery robią to dość dobrze i obie kamery zapisują też w 10 bitach, no i to przy profesjonalnym użytku na pewno jest na plus. Ja zrobiłem też osobny film o 10 bitach, odsyłam jakby coś tutaj. To nie jest tak, że w tych kamerach takich jak GoPro czy Action 3 to 10 bitów wiele zmienia, natomiast zawsze to jest jakiś plus na pewno i na korzyść tych kamer. Tak, no w tym wypadku mamy tutaj remis. Ogromnym minusem natomiast, według mnie przynajmniej, jest brak czegoś takiego jak GoPro Labs. No, oczywiście nie GoPro Labs konkretnie, tylko odpowiednika GoPro Labs w Action 3. Co to jest w ogóle GoPro Labs? No to jest zewnętrzna aplikacja, która podmienia się oprogramowanie na GoPro, to jest dostarczone w ogóle przez GoPro, podmienia się oprogramowanie na GoPro i dzięki temu można zmieniać dużo więcej parametrów, które są niedostępne normalnie z kamery. Dla profesjonalistów jest to bardzo przydatne. No na przykład w GoPro można sobie wyświetlić, także na ekranie się wyświetla cały czas ISO i czas migawki, to jest przykład, ale można wyłączyć odszumianie. Dużo jest po prostu rzeczy, które normalnie z menu są niedostępne. Jeśli w ogóle jesteście zainteresowani GoPro Labs, jak to zainstalować, to odsyłam Was do mini szkolenia z GoPro, które stworzyłem niedawno i link znajdziecie sobie w opisie. I tam jest między innymi krótka lekcja o tym, jak zainstalować GoPro Labs, jak sobie z tym poradzić, więc zapraszam. Czy się przegrzewa? Często pojawia się taki zarzut odnośnie GoPro, że ono się przegrzewa i że się wyłącza. No od razu zaznaczę, ono się przegrzewa na statywie, czyli jeśli byśmy chcieli nagrywać w miejscu, gdzie nie ma podmuchów powietrza, czy jest gorąco, to w temperaturze pokojowej wystarczy już tak naprawdę, ale nie ma odpowiedniej wentylacji, to się przegrzewa. Ja powiem szczerze, ostatnio widziałem film, który się pojawił na Gadget for You o tym, że po aktualizacjach GoPro się mniej przegrzewa, a w zasadzie, że Action 3 się przegrzewa szybciej. Zdziwiło mnie to mocno, zrobiłem też taki test. No i u mnie jest dokładnie odwrotnie, to znaczy GoPro się przegrzało po 25 minutach, a Action 3 skończyła mi się karta pamięci po jakichś 40 minutach i się nie wyłączyło w ogóle z przegrzania, więc nie wiem, znaczy ja nie zarzucam nikomu, że ktoś zrobił źle oczywiście, to zależy po prostu bardzo prawdopodobnie od warunków. U mnie w moich warunkach wyszło, że GoPro zdecydowanie przegrało. Ja to robiłem w 50 klatkach w 4K, obie kamery były ustawione z włączoną stabilizacją, tą najmocniejszą, więc z wyłączonym ekranem. Więc wtedy niestety GoPro no, przegrało u mnie z kretesem. Natomiast nie było zapięte na statywie, tylko leżało też na półce, więc miało gorszą wentylację. No mówię, pewnie zależy od warunków. Natomiast jak udowadniają inni youtuberzy, obie kamery mogą się przegrzewać, więc trzeba mieć to na uwadze. Od razu to, co zauważyłem podczas tego testu, zwłaszcza, że wcześniej miałem takie wrażenie, natomiast zauważyłem podczas tego testu, robiąc ten test właśnie o przegrzewaniu, to to, że mimo, że Action 3 nagrało no 50% więcej materiału, zdążyło nagrać, to bateria się zużyła w tym samym stopniu. No czyli siłą rzeczy zarządzanie energią lepiej działa w Action 3 i to jest oczywisty wniosek. Kolejna rzecz, taka właśnie statywowa, która się może przydać na statywie, czy dla youtuberów, czy kogoś, to jest mikrofon. I o co tutaj chodzi? W GoPro nie da się podłączyć bezpośrednio mikrofonu do GoPro. No chyba musimy sobie kupić wtedy Media Mode, takie dodatkowe urządzenie, które kosztuje całkiem sporo pieniędzy, więc no to tak niefajnie uważam, bo to jest coś pokombinowane, bo powinno się do tego USB podpiąć normalnie, to nie jest techniczny problem, to jest manipulacja jakaś GoPro, przepraszam, powiem to wprost i to jest niefajne według mnie. Ja mam taki Media Mod, natomiast wolałbym go nie mieć, natomiast do Action 3 nie ma problemu, wpinamy na USB, jeśli mamy mikrofon na USB lub kupujemy sobie taką specjalną przejściówkę za kilkadziesiąt złotych i wszystko działa super. No dobra, to nasuwa się pytanie, co kupić, Krzysztof? Action 3 czy Hero 11?
No, ja bym powiedział tak, jeśli chcesz kamerę na wakacje, to jest naprawdę super wybór. To działa lepiej pod wieloma względami, jest bardziej intuicyjne. Jak jednak robisz cokolwiek bardziej profesjonalnie, no to wybór jest raczej oczywisty. GoPro Hero 11 Black. No, chyba że też jesteś maniakiem jakości obrazu, no to wtedy to też jest na pewno ten kierunek, bo jednak ta kamera po prostu nagrywa lepiej, daje więcej możliwości konfiguracyjnych i nagrywa materiał dużo lepszy pod edycję. Dlaczego nie powiedziałem nic o cenie? Ponieważ cena tych dwóch kamer jest, no w tym momencie sprawdzałem, porównywalna. To jest 1650 zł, to jest 1800 zł, jak się wie, gdzie to kupić. No i tutaj zostawię taką zagadkę specjalnie, żeby was jeszcze raz nakłonić do zarejestrowania się na darmowe, powiedziałem, że to jest darmowe? Nie powiedziałem chyba, że na darmowe mini szkolenie. To jest darmowe mini szkolenie z GoPro i pierwsza lekcja jest o tym, jak właśnie nie przepłacać za tą kamerę i zapłacić. No w tym momencie jest 1800 zł, zazwyczaj jest trochę więcej. Natomiast myślę, że warto, no 2600 chyba w sklepie polskim? No nie, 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 naprawdę nie płaćcie tyle. Dzięki wielkie, to jest koniec tego materiału, a ja przy okazji was pozdrawiam z Chorwacji. Następny etap mojej podróży, natomiast za chwilkę już wracam do Polski. Dzięki za uwagę, na razie, cześć.